Siemano, dzisiaj przyszło mi takie Lego. Koenigsegg Jesko. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Wydaje mi się, że tak. No i co, zabieram się za składanie. Najpierw otwieranko. Kurde. Chyba muszę iść po nożyczki. Dobra, mam. Ej, tylko dwa worki. Spoko. E, takie naklejki. E, felgi do wymiany. Fajnie. Instrukcja. Kurde, no dwójka jest. Dobra, tutaj mamy jedynkę. Dobra, najpierw ludzik. Na pewno. To już chyba każdy wie bez instrukcji. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mm. Jeszcze podmniejsze woreczki. Dobra. Zaczynamy oczywiście od ludzika. Ogólnie spoko strój. Kurde, zawsze mam problem z wczepianiem tych szkiełek do kasku. Tak się prezentuje już skończony ludzik. Yy, tutaj mamy nawet napis Niksek, Koenigsegg. Dobra, dobra, dobra. Zaczynamy od tego. A nie, od tego zaczynamy. W sumie taki trochę już klasyk. Zaraz robimy drugą część. No to tylko jeden wystaje.
To pewnie będzie z drugiej strony, to jest oczywiste. Jak to tu ma wejść? Tak, rozumiem? Nie. Źle. W drugą stronę? Ej, ej, coś zepsułem. Coś zepsułem. No, ewidentnie. Boże. Dobra, już wiem, jak to zrobić. To tu i to. Dobra. A, no i dobra, no teraz to. Mm. Dwa takie mamy. Gdzie one? Tutaj. I dwa takie.
Ten łącznik jest do prania.
Mm. I dwa takie. A w międzyczasie, kiedy ja składam, yy, otworzymy sobie trzy takie małe bolidy. Otwieramy pierwszy.
Dobra, czyli y, jeśli nie uda mi się go y, dostać, to szóstego sierpnia na Orange Render.
Dograsz to potem głos.
McLaren.
Dzisiaj już, dzisiaj raczej tam, dzisiaj raczej tam już nie, nie zdziałam, jutro może się też podjadę, bo mam e, więc na spokojnie może uda mi się dostać odpis ksero.
Mm. Czyli mam już McLarena, McLarena i tego. Dobra. Składamy McLarena.
Potem sobie dograsz ten głos.
Chyba ty mi dograsz.
Okej, dobra. Znaczy lepiej odwołać, bo to y, zawsze jest miejsce dla kogoś innego. Dobra, to wtedy tak zrobimy.
Dobra, oponki.
To nie będzie już mógł być short.
Co?
Mhm.
To nie będzie już mógł być shorts.
Czemu?
Bo ma minutę dwadzieścia coś.
No bo to... Yy, Kolejny, yy, drugi z trzech. I jest to jakiś czerwony z białym. Czerwony, nie, jest tu coś białego? To jest Ferrari.
Formuła jeden.
No. Zależy jakiego...
To, to chyba.
Czarny. Ej, Ferrari!
No.
Zależy jakiego koloru.
Czyli co, tak miało być?
I trzecim jest Mercedes, tylko niestety zapomniałem nagrać, jak go otwieram. Siema, ja już po złożeniu. Tak się prezentuje Koenigsegg. U mnie bardzo ładny, mi się bardzo podoba. Tak, przód, bok, tył. To jest u mnie mega fajne. No i te trzy bolidy mamy. Mercedes, McLaren i Ferrari. Też bardzo fajne. Najbardziej podoba mi się McLaren lub Mercedes. Ferrari też jest ładne. Ten zestaw oceniam y, dziewięć albo osiem i pół, bo ogólnie takie Speed Champions inne to można znaleźć za stówkę, a ten był za sto pięćdziesiąt. Tutaj dajemy osiem i pół lub dziewięć na dziesięć. No a te to chyba nie będę ich oceniał, no bo kurde. No, to co? Siema.